Halo, halo, tutaj Beniek i mam dla was skrót meczu Spidera z Dudsonem.
Przypatrzmy się, co się tutaj stanie. Jak na razie minimalna przewaga Dudsona trzyma sto procent accuracy.
Oczywiście mecz odbył się w ramach nyanowego turnieju osu.
Świetna postawa do tej pory. Pamiętajmy, że wczoraj zrobił na tym full combo, jeśli się nie mylę, i miał bardzo dobre accuracy.
Pierwsza mapa, pick Spidera, jest to Snowstorm, na której już we wcześniejszym meczu pokazał, że potrafi zrobić full combo.
To chyba wszystko jest w jego rękach na razie. Przewaga minimalna, tutaj każda setka może zaważyć, jeśli mielibyśmy zobaczyć Accuracy Wars.
I do tego Accuracy Wars faktycznie doszło.
Punktów Spidera.
Tylko dwie setki Spidera, który wychodzi na prowadzenie jeden do zera.
Od Spidera, ale postawa.
Dudson odpowiada pickiem Double Time, czyli Atomic Hit. Tym razem nie obyło się bez misów.
A jeśli nie pójdzie,
Spider jednak nie wytrzymał tempa i mamy jeden do jednego.
łatwo złapać setkę, bym powiedział, to nie jest mapa, na której jest ciężko złapać accuracy.
Trzecia mapa. Spider sięga po swojego ukochanego Hiddena, ale jak widać, Dudson do połowy trzyma sto procent accuracy.
Dudson dalej trzyma sto procent.
Jest na tej mapie jakiś spinner?
Tutaj Lucid się pyta, czy jest jakiś spinner w wypadku Accuracy Wars, a tymczasem...
Spider też musiał, a nie zauważyłem po prostu, wiesz?
Takie same.
Dudson zmisował i to jest chyba koniec już w tym momencie! Accuracy Wars, no szkoda, kurczę, zobacz.
I tak też się stało. Spider po raz kolejny wygrywa swoją mapę i mamy dwa do jednego.
Dudson jednak nie wytrzymał napięcia, świetnie im szło do połowy S S K.
Dudson po raz kolejny sięga po double time'a, tylko że tym razem to właśnie on misuje, a Spider pokazuje, że double time również nie jest mu obcy.
No dokładnie, dokładnie, to bardzo jego znane również tutaj jak misować i początek streama. Nie zauważył, że ten stream się od takiej trójki zaczyna, zauważyłeś to?
trzy do jednego, Vallisneria. Jak widać, Dudson misuje, a Spider znowu serwuje nam full combo. No, człowiek pająk świetnie dysponowany tego dnia.
I Spider wychodzi na prowadzenie cztery do jednego.
Ale oto nadchodzi Dudson. Czy uda mu się odrobić stratę aż trzech map? A przypominam, że gramy tutaj do pięciu wygranych. Electric Angel, prawie full combo ze strony Dudsona i zdecydowane zwycięstwo.
Wzięcie Hard Rocka, więc to wszystko w jego rękach jest, można powiedzieć, w tym momencie.
cztery do dwóch. Spider może sięgnąć po swojego ulubionego Hiddena, ale zamiast tego pikuje Free Moda.
Chyba dobrze o tym wie, widzi, jaki jest score Breaka.
Czy wyjdzie mu to na dobre?
Na razie bez misów, przewaga w punktach.
Niekoniecznie. O sześćset tysięcy punktów Dudson po raz kolejny wygrywa i tylko jednej mapy brakuje mu do wyrównania stanu meczu.
I kwadrat. I Spider zmisował, czyli to Dudson na sto procent wygrywa.
I jak widać, po raz czwarty Dudson postanawia sprawdzić Spidera na double time'ie.
Zobaczymy, czy tam sobie poradzą obaj gracze. Taki jeden widzieliśmy. Bez misów.
Od samego początku mapy obaj gracze idą łeb w łeb.
I teraz zaczyna się ten taki typowo aimerski part. Typowo aimerski part. Czy, czyżby miał być jednak Accuracy Wars? Czyżby miał się mylić? Końcówka Dudson jak na razie prowadzi.
Accuracy Wars indeed.
Nie ma misów, tutaj mogą jakieś być.
Dudson minimalnie wyprzedza Spidera i doprowadza do tiebreakera.
Dudson spora przewaga. Dobrze, tutaj jeśli się nadrobi combo,
No i zobaczmy, kto lepiej wytrzyma nerwowo na Industrial Nation.
Dudson dosyć szybko misuje, jednak Spajder nie pozostaje mu dłużny i na wolnym parcie to Dudson ma minimalną przewagę.
Na takiej długiej mapie i zobacz, za darmo na tym wolnym parcie Dudsona, to no, na takiej mapie może zaważyć poza półmetkiem tej mapy.
Wszystko więc rozstrzygnęło się na ostatnim parcie. Posłuchajmy komentarza.
I uwaga, teraz tu się part i Dudson, i Dudson na samym początku już misuje.
Dudsonowi na pewno się kurs... Ach.
I to jest przewaga w combo kolosalna na korzyść Spidera. Prawie dziewięćset combo. Zobaczmy, już go połknął. I teraz ucieka, ucieka, uciekaj Spider, to jest twoja szansa na, na trzecie miejsce najgorzej, słuchaj. Pewnie tego nie widzisz, że masz przewagę, pewnie teraz sądzisz, że musisz nadrabiać. Skup się, słuchaj. No i tak się skupiłeś, że zmisowałeś. Jejku. I teraz jaka jest, jaka jest przewaga Spidera? To jest dwa miliony punktów. Combo Dudsona nie jest zbyt wielkie, ale została nam bardzo duża część mapy na nadrobienie combo, więc to wszystko znowu jest w rękach Dudsona.
Natomiast na tym, na właśnie na końcówce mapy jest według mnie najłat- najłatwiej o misa. Zobaczymy.
Tak, tak mówisz?
Tak, a Dudsonowi trząsł się kursor trochę z tego, co zauważyłem.
Znaczy powiem ci, że nie wiem, mi na przykład tą końcówkę się bardzo przyjemnie gra, bo ona jest tak, tak dos, dosyć powtarzalny sposób zmapiona, ale zobaczmy, skupmy się na grze, już Dudson prawie, prawie dogonił Spidera, przewaga w combo i co, co ja mówię, jak nie dogonił, jak Dudson po raz kolejny misuje. Słuchaj bracie, miałeś szansę, Spider też misuje.
Tym razem na Piotrekol Parcie.
Czy dogoni go Dudson? Ile mamy do końca mapy? To jest na oko trzysta combo. Czy trzysta combo, czy w ciągu trzystu combo Dudson nadrobi milion punktów? Spider znowu misuje, więc przewaga Dudsona rośnie.
Możliwe.
Jest szansa, to może być bardzo close, nawet na takim tiebreakerze. Dudson misuje, Spider też misuje! Czyli
Mówiłem, że to będzie festiwal misów.
to miałeś rację jak na razie. Czy Dudson chyba już nie nadrobi, to już jest chyba koniec. To jest pięćset, pięćset milionów przewagi, przy czym w combo przewaga Dudsona to są jakieś grosze, to jest gdzieś dziesięć, więc nie ma żadnych szans.
Jakie pięćset milionów? To jest pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy przewagi, przepraszam, aż z tych emocji zobacz.
Jakby Spider zmisował teraz, to Dudson jeszcze by zdążył nadrobić.
Jest taka szansa, więc to jeszcze nie jest, nie jest nic stracone. Czy zmisuje, czy zmisuje Spider? Patrzmy na Spidera.
Chyba nie, chyba nie.
Wszystko w jego rękach. Tutaj jest gdzie misować, mapa się praktycznie kończy, kółko się zamyka, czy Spider zmisuje? Nie zmisuje! I to Spider po raz kolejny wygrywa z Dudsonem w tiebreakerze.
Czyli jednak pięć do czterech Spider wygrywa z Dudsonem i zmierzy się z Piotrekolem o prawo do gry w wielkim finale. Mecz ten już dzisiaj o dziewiętnastej.